Większość naszych klientów popełnia ten błąd, że wybierają podłogę na sam koniec.
Na to mogę spokojnie rzucać sztangę z nad głowy.
Tu nie ma żadnych ograniczeń. No może poza jednym.
No dobra, Kuba. Mam już temat prawie ogarnięty. Miejscówkę mam, sprzęt prawie wybrany, plan treningowy też chyba mam. Ale im dalej brnę w temat, czyli głębiej wchodzę, to mam przekonanie, że sprawa podłogi nie powinna być zostawiona na sam koniec.
Tak, zdecydowanie. Właśnie to jest fajne, bo większość naszych klientów popełnia ten błąd, że wybierają podłogę na sam koniec. Mają wybrany sprzęt i dopiero myślą o podłodze, bo to jest dodatek, na tej podłodze nie będą ćwiczyć.
Mhm.
A tak naprawdę to jest ogromny błąd z tego względu, że później coś im trzeszczy, hałasuje, ktoś się ślizga, niewygodnie jest, niszczy im się beton pod spodem, wylewka i to jest duży problem. Więc to jest świetny, świetny moment, abyśmy porozmawiali o podłodze, a bym ja Ci przedstawił nasze rozwiązania. To co? Tylko cardio będziesz tam miał, czy planujesz jeszcze jakieś ciężary?
No nie, będzie grubo. Będzie cardio, będą na pewno ciężary, jakieś ketle, hantle, może jakaś platforma do martwego, więc będzie grubo, tak jak powiedziałem, ale budżet nie jest z gumy.
Okej. A mamy na to rozwiązanie. Myślę, że zdecydowanie to by była podłoga PRO. Ona jest najbardziej uniwersalna. Mamy ją w kilku rozmiarach, dokładnie w trzech rozmiarach. Świetnie się nadaje do komercyjnych siłowni, do studio treningu, do siłowni garażowych, ale też świetnie sprawdza się w klasycznych domowych siłowniach.
Okej. Widziałem na waszej stronie takie podłogi ze wstawkami kolorowymi.
To podłoga PRO Color. Ona technicznie nie różni się niczym od podłogi PRO. Natomiast ma wstawki kolorystyczne, co sprawia, że ona jest bardziej estetyczna, dobrana do Twojego pomieszczenia.
Rozumiem. A co jeżeli tam będę chciał zrobić taką prawdziwą strefę ciężarów, czyli na martwe ciągi miejsce, nawet narzucanie sztangi z nad głowy, no taki pełny, bym powiedział, crossowy model tej strefy.
Ok, mamy na to rozwiązanie. To będzie nasza podłoga Safeguard. Ona jest najgrubszą naszą podłogą, ma 30 mm, Dodatkowo ma specjalne rowki, które tłumią wszystkie uderzenia, więc uważam, że zdecydowanie się najlepiej nada do Twojego pomieszczenia.
I na to mogę spokojnie rzucać sztangę z nad głowy.
Zdecydowanie. I możesz być spokojny o swoją sztangę, talerze oraz posadzkę.
Dobra, strefę ciężarów rozumiem. A co powiesz na strefę pod jogę, pod cardio, coś lżejszego?
Ok, mamy na to rozwiązanie. Jak spojrzysz tutaj, mamy podłogę Elite. Ona jest zdecydowanie cieńsza, ma 7 mm. Natomiast jej gęstość jest dwukrotnie większa niż PRO. Dzięki temu ona świetnie się nada do strefy cardio, do strefy jogi, do strefy stretchingu czy strefy relaksu.
Ale na to nie rzucamy ciężarów.
Nie, na to nie rzucamy ciężarów, ale ona świetnie się nada nawet pod ogrzewanie podłogowe.
Czyli jednak można byłoby zrobić miks. Wybrać Safeguarda pod ciężary, a elitkę wybrać na strefę cardio i stretching, yoga czy cokolwiek.
Tak, tu nie ma żadnych ograniczeń. No może poza jednym. Trzeba mieć odpowiednie pomieszczenie. I wielu naszych klientów tak robi, zwłaszcza w studio treningu, w siłowni. Miksują te podłogi. Przykładowo, pod strefę cardio czy strefę treningu funkcjonalnego biorą podłogę elitkę. Pod strefę wolnych ciężarów PRO. A na przykład mają strefę cross bądź strefę podnoszenia ciężarów, wtedy wybierają Safeguarda.
Okej. Czyli dobrze rozumiem, że można, ale przy dobrym, rozplanowanym i przydatnym do tego pomieszczenia.
Tak, zdecydowanie. Jeżeli mamy małe pomieszczenie, to wtedy nie radzimy, aby łączyć podłogi. Wtedy zdecydowanie się sprawdzi podłoga PRO, ponieważ na niej możemy ustawić cardio, zrobić strefę wolnych ciężarów, a dodatkowo przy zastosowaniu poduch do zrzucania możemy też trenować weightlifting.
No trochę tu dałeś mi do myślenia, to co radzisz?
Wiesz, to jest ten moment, kiedy my wchodzimy. Dokładnie Ci doradzimy, sprawdzimy przestrzeń, zaplanujemy to, wycenimy i jeżeli będziesz chciał, to też zamontujemy. Bo dobrze dobrana podłoga i dobrze zamontowana podłoga to nie tylko wygoda, to komfort, brak hałasu, ochrona Twojego sprzętu, a przede wszystkim bezpieczeństwo dla ćwiczących.
Okej, czyli nie działać w ciemno, wysłać do Was rzut, poprosić o doradztwo, rozmowę z handlowcem i wycenę.
Wiesz, jeszcze bym coś zmienił. Na początek chciałbym Cię zaprosić do showroomu. Tam mamy wszystkie podłogi. Dodatkowo pokażemy, w jaki sposób je łączymy. Przegadamy temat, dotkniesz, zobaczysz, a jeżeli będziesz chciał, zrobisz trening, a później zaczniemy planować Twoją przestrzeń.
No dobrze, to idę pakować torbę treningową, żeby wpaść do Was.
Super, zapraszam.